Zepsuta plastikowa część w lodówce. Co robić? Można zamówić, można szukać, bo no, to ta lodówka, od której ta część jest bardzo stara. Nie wiem jakiego rocznika. No i bardzo trudno znaleźć coś takiego. Możliwe można, możliwe nie. No szybciej było poprosić mnie zamodelować. No już jest zamodelowane i nawet jedna część z tych jest wydrukowana. No i tu odłamana górna część i nie było z opozytnej strony, z drugiej strony. No i w końcu co? Zamodelowałem opozytną, zamodelowałem prawidłową. No, mamy dwa modele. <laughs> Cyk, cyk, to dwa modele, nie? Teraz się drukuje druga część. No i pójdzie do klienta i klient będzie zadowolony. A jeżeli coś potrzebujecie takiego no, niestandardowego albo coś, co trudno znaleźć, to piszcie do mnie, link w bio. Pomogę wam, zamodeluję i wydrukuję. Pozdrawiam.